Panie trenerze, za nami trzecie spotkanie, trzy mecze sparingowe w wykonaniu juniorów kadry Polski. Jak możemy je ocenić?
No, na pewno fajne mieliśmy trzy mecze do rozegrania. Na pewno dużo materiału mamy do analizy. Już te dwa mecze wcześniejsze przeanalizowaliśmy, pokazaliśmy chłopakom, jak graliśmy, co graliśmy, co wychodziło, co nie wychodziło, nad czym musimy pracować. To jest jedna sprawa. Druga sprawa taka, że ta trzynastka czy trzydziesiątka zawodników, która była pierwszy raz na zgrupowaniu, miała możliwość pokazania się i przekonania nas, trenerów, do tego, że są wartościowymi zawodnikami, że można na nich liczyć. Na pewno tacy zawodnicy się tutaj znaleźli. Bardzo się cieszymy, że akurat powołaliśmy nowych zawodników, bo pokazało to, że są zawodnicy w Polsce, którzy nie dostali może szansy większej, a tak naprawdę zasługiwali, więc cieszymy się z tego względu, że byli, pokazali się i będziemy mogli na pewno z nich korzystać.
Lista oczywiście jest nadal otwarta.
Jak najbardziej, na pewno już nie będzie takich zgrupowań, gdzie będziemy brali 10 czy tam 13 zawodników nowych na testy, bo trochę nie mamy aż tyle czasu, ale na pewno 2-3 nazwiska na zgrupowaniu powinny się gdzieś tam pojawiać, pokazywać.
Właśnie, jeśli chodzi o tych młodych zawodników, jak pan ocenia ich szanse, aby stać się w przyszłości reprezentantami polskiej pierwszej kadry, bo pewnie też te zgrupowania, mecze i kadra juniorów służy.
No wydaje mi się, że każdy ma otwartą, jakby otwarte są drzwi, każdy może tam zapukać. Tak jak widzimy, że trener Przybiecki dużo, dużo zawodników nowych powołuje, próbuje, szuka, więc dla tych zawodników również są drzwi otwarte, więc po prostu trzeba ciężko pracować, nie tylko na treningach, ale indywidualnie. Coś trzeba zawsze dać od siebie, to wydaje mi się, będzie to dostrzegane i będą mieli szansę pojawienia się w pierwszej reprezentacji, tak jak choćby już pojawił się teraz Michał Olejniczak i to na pewno cieszy. I myślę, że tak jak już wcześniej powiedziałem, no każdy ma szansę.
Bartłomiej Jaszka jeszcze tak naprawdę niedawno z orzełkiem na piersi w reprezentacji Polski jako zawodnik, teraz trener kadry juniorów. Jakie to uczucie mieć tego orzełka tutaj na piersi, na koszulce?
No to jest zawsze wyróżnienie, bardzo się cieszę, że dostałem zaufanie ze związku, że mogę być trenerem reprezentacji Polski tego rocznika mężczyzn tam 2000 i to mnie cieszy. Wiem, że to jest dla mnie nowe wyzwanie, ale również nowe doświadczenie, które będę zdobywał i cieszy mnie ta praca z tą młodzieżą. Z tego, co akurat widzę, przed nami ogrom, dużo pracy, ale momentami ci chłopacy fajnie się już prezentowali.
Dzięki wielkie.